A któż to tam znowu? Kogo licho sieje? I to jeszcze trzydziestego pierwszego października. Ludzie drodzy, na litość boską, spokoju świętego człowiek nie ma. O mój Boże! Doktor Richard Patus. A co pan tu robi w ogóle? Królu, emerytowany pułkowniku generale, któryś czterdzieści lat temu schwytał Michaela Hujersa. Mam złe wieści. Tylko ty możesz nam pomóc. Tylko ty możesz nam pomóc. A kim jest ta dziewczyna? To jest Jamie Lee Curtis? To Jamie Lee Curtis jest wiecznie młoda? A, rozumiem, to jest córka Jamie Lee Curtis. Skoroście już przyszli, mówcie, o co chodzi. Wchodźcie. Gość w dom, Bóg w dom. Doktorze Richardzie Patusie, o co chodzi? O co chodzi? Czemu zawdzięczam tę wizytę?
Co? Jak to się mogło stać? Jak to się mogło stać? Ja się pytam. Michael Hujers uciekł ze strzeżonego szpitala psychiatrycznego po czterdziestu latach? To co wy myślicie? Że ja go co tutaj będę łapał co chwilę, żebyście go mogli wypuszczać, bo go nie pilnujecie. O co chodzi? Po co tu przychodzicie teraz do mnie? Bo teraz oczywiście Michael Hujers zechce się na mnie zemścić, tak? No ale co ja mam teraz? Co wy mi dajecie tutaj? Trzy tysiące dolarów mi dajecie teraz. Przywieźliście mi trzy tysiące dolarów, tak? Że ja mam niby znowu Michaela Hujersa łapać. Ale ja bardzo przepraszam. Wy wiecie, ile w ogóle teraz chleb kosztuje w Polsce? Cztery tysiące chleb kosztuje w Polsce. Cztery tysiące dolarów. Porozdawali, rozgrabili ten kraj na lewo i na prawo i ja teraz mam... Co ja mam teraz robić? Michaela? Łapać? Za co? Za co, ja się pytam? Za trzy tysiące dolarów? Co tam się dzieje u was? Tyle razy mówiłem, tyle razy tłumaczyłem po prostu, że sami wypuszczacie tych bandytów na wolność z własnego społeczeństwa cwaniaków, manipulantów, hochsztaplerów, którzy nie tylko robią doskonały interes na byciu dobrym, którzy udają to wszystko, co jest dobre, co jest szlachetne, a pod spodem to wszystko jest zepsute, to wszystko jest po prostu czarne. Zgnilizna maksymalna. Z tego społeczeństwa prędzej czy później musiał się zrodzić taki barbarzyńca właśnie jak Michael Hujers, którego co? Ja mam teraz po raz kolejny łapać, bo ja nie mam co robić po prostu. Przez całe życie będę łapał tych Michaelów Hujersów na lewo i na prawo. A wy mi przynosicie trzy tysiące w ogóle dolarów. Chleb mi trzeba było przynieść. Chleb kosztuje cztery tysiące dolarów. Co wy sobie myślicie? Że od czego ja tutaj jestem? Co ja własnego życia mieć nie mogę? Ile ja będę żył na tym świecie, żeby tych bandytów wyłapywać w nieskończoność? Was należałoby właśnie potraktować tak, jak chcecie, żebym ja tego Michaela Hujersa po prostu potraktował. Z wami należałoby taki porządek zrobić. A ty co się gapisz, Jamie Lee Curtis? Co to jest? No mówiłeś, mówiłeś, ale stało się jak się stało. Cóż możemy teraz my, biedni naukowcy, psychiatrzy, na to poradzić? <laughs> Ale czekaj, no czekaj. Doktorze Richardzie Patus, ty mi coś nie wyglądasz na doktora Richarda Patusa. A co do toalety? Gdzie do toalety teraz idziesz? No jeszcze do tej rozmowy wrócimy. Królu Pustkowia, kochany generale pułkowniku emerytowany, miałeś rację. Twoje podejrzenia się sprawdziły. To nie jest doktor Richard Patus, to jest syn Michaela Hujersa. Moja matka Jamie Lee Curtis zaszła z nim kiedyś w ciążę. Musimy się, królu Pustkowia, musimy się przygotować do obrony. On teraz zechce nas zabić. Wow! Jamie Lee Curtis, czemu tak późno mi o tym mówisz? Mogłaś mi wysłać sygnały świetlne, nie wiem. Karteczkę mi wsunąć do kieszeni i tak bym pewnie jej nie znalazł. Mam wszystko, co jest potrzebne do obrony. Wiedziałem, że właśnie czterdzieści lat później w ogóle Michael Hujers się pojawi w nowym wcieleniu. Jamie Lee Curtis, jako córka Jamie Lee Curtis, która jest spokrewniona z Michaelem Hujersem, a w zasadzie z synem także Michaela Hujersa. Musimy się przygotować. Gdy tylko syn Michaela Hujersa wróci z toalety, zaczynamy walkę o życie. O! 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 O jakie w ogóle życie? Ja tutaj nikt w ogóle życia nie szanuje na tej planecie. No ale co zrobić? No nie ma nic innego do roboty. No trzeba po prostu unieszkodliwić tego Michaela Hujersa, prawda? Zresztą nie może non-stop wracać po prostu w nowych wcieleniach w nieskończoność, tak jak ten Adolf, prawda? Jednego Adolfa unicestwili, a za chwilę tych Adolfów się pojawia cała masa po prostu. No kręcimy się w tym tyglu przestępczości, jak gówno w przeręblu od tysiącleci. Przez te dynie, wszystko przez te dynie jest. A więc jednak, Michael Hujers. Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że wrócisz. Ale tym razem też mnie nie pokonasz. <laughs> Nie! Nie! Michael Hu!
Tu się zamknę szybko! Ludzie! Ludzie to oglądają! O! O! Muszę się tu zabarykadować! Nie! Tylko ofensywa! Tylko ofensywa! Ja! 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 Nie ma! Ho, ho! Gdzie ty jesteś, Jamie Lee Curtis? Pomóż mi zwalczyć to zło! Ona jest chyba z nim. Gdzie ona jest? Aaaa! Aaaa! Nogę mi odciął! Ludzie, piłą mechaniczną! Nie! Dobra, na jednej nodze też dam radę! Emerytowany generał pułkownik! Damy radę! Ja! Ostatni cios został zadany! Będziesz skompromitowany, Michaelu Hujersie, na kartach historii. Koniec! Aaaa! Aaaa! Wrócę! Wrócę! Aaaa! Aaaa! Zdziel go łopatą! Nie, nie! Nożem go zdziel! Dobra! Idę ci pomóc! A gdzie ty jesteś? W ciemności nieba nie widzę! Łopatą go weź! Weź go łopatą teraz szybko! Siekierą go rąbnij, tak? Pułkowniku, generale! Dobra, idę ci pomóc! Dobra, pułkowniku! Aaaa! Nie, nie, dobra, zostaw mnie! Ja jestem z tobą, Michael Hujers! Nie, jestem z tobą, generale! Kurwa, ja już nie wiem, kim ja jestem, tak naprawdę. O, ludzie. Ach. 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 Ach.
Znowu pokonałem zło, ale to zło wróci. Muszę jeszcze zafukać spokrewnioną z Michaelem Hujersem Jamie Lee Curtis. Ach. Ach. Jamie Lee Curtis, wybacz mi, ale masz zepsute, zdemoralizowane geny. Tak jak twoja matka, Jamie Lee Curtis. Wybacz mi i ty, Boże, też mi wybacz. Ale muszę zafukać Jamie Lee Curtis. No nareszcie oczywiście policja przyjechała, jak już jest robota wykonana, jak już e, generał pułkownik król emerytowany robotę załatwił, wszystkie tu rzeczy muszę pokazywać, prawda, narzędzia przyniesione przez Michaela Hujersa, tym wszystkim chciał mnie po prostu unieszkodliwić. Młot taki wielki, taka baszka po prostu, kosa. Tutaj ślady oczywiście, nie wiadomo już od kogo są to ślady. Tutaj wszędzie, proszę. To wszystko poprzywoził. Szatańskie narzędzia. Przyszli, weszli w ogóle do domu! Jamie Lee Curtis i Michael Hujers podszywali się za kogoś, kim nie są. Tutaj się toczyła rozmowa, ja to wszystko będę zeznawał tam przed kongresem w Stanach Zjednoczonych. Tym mnie chcieli jeszcze wcześniej udusić tam, ale im się nie udało. Tu siekiera, tu jakieś gumy, tu wąsy doklejane, ale to już nie ma znaczenia. Keczupu się nażarłem, ludzie drodzy, tyle się keczupu nażarłem, że... Tu jeszcze nóż, to jest też narzędzie zbrodni wykorzystywane w tym filmie. Tego keczupu to już chyba nie spróbuję przez najbliższy rok. Ale już wam mówię teraz, zło zostało pokonane. Zło zostało pokonane i my to zło, tak, my to zło teraz. Tu ślady, patrzcie, jak wygląda krew filmowa, keczupowa, oryginalna. Ale my to zło bierzemy. Tak, my to zło, ten satanizm bierzemy w ogóle teraz. Jeszcze się nawet nie wydarłem. Jeszcze na brodzie mam ten, ten ketchup. Ale my to bierzemy, tutaj wrzucamy. Zło tego świata. Nie chcemy tych dyń wszystkich, tych obrzydliwych, parszywych ludzi, którzy nam tutaj przychodzą w ogóle do naszego kraju, żeby nam porządek w ogóle zaprowadzać, swój własny! I trzy tysiące dolarów mi chcieli dać za zabicie Michaela Chujersa. A trzy tysiące dolarów to w tym kraju nawet na chleb nie starczy. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, bo naprawdę dużo sprzątania mnie teraz czeka.